Witam Was serdecznie na kolejnym wideo na naszym kanale. Dzisiaj w sumie tak troszeczkę inaczej, no bo na wzgląd na to, co się dzieje w Polsce, nie możemy przejść tak samo i my obojętnie wobec tego. Chciałbym Was tylko prosić, ale i przestrzec przed jedną rzeczą. Proszę Was, żebyście przede wszystkim uważali i weryfikowali zbiórki, które są. Ja nie mówię, że to nie jest coś złego. To oczywiście jest bardzo dobre i trzeba to robić, ale uważajcie na przykład na typu wyślijcie mi blika, bo jestem zalany, mam problem powodziowy i tak dalej. Wiedzcie o tym, że bardzo łatwo jest kogoś oskamować, kogoś okraść w sposób taki, że przez internet kliknąć jakiegoś głupiego linka. Wiecie, od lat dzieją się różne rzeczy związane z cyberprzestępczością, więc nie chciałbym i nie życzyłbym sobie nawet, żeby ktoś z Was stracił sobie majątek w taki sposób. Wiadomo, się pomaga jest zweryfikowane, Caritas jest zweryfikowane, Polski Czerwony Krzyż, wspaniałe dwie fundacje, które dla Was wymieniłem, które pomagają ludziom. Nawet Owsiak powiedział, że bardzo duże środki prześle na pomoc powodzian. No trzeba uważać. Wiadomo, że róbmy to z głową, róbmy to z rozwagą. Uważajmy również na siebie, ponieważ fala powodziowa idzie cały czas i ona się nie zatrzymała. Aktualnie tam z tego, bo ja też obserwuję i wiem, że na przykład zbiornik w Raciborzu troszeczkę zneutralizował tą falę. Nie wiadomo, jak będzie dalej, czy to przejdzie, czy nie przejdzie, czy może się tam zatrzyma, sam tego nie wiem. Codziennie sprawdzam po kilkanaście razy, co się aktualnie tam dzieje, w jakiej to jest sytuacji, czy dużo też generalnie jest strat. Aktualnie my też tutaj we Francji organizujemy zbiórki, które chcemy podarować również na powodzian, czy jakieś tam oczywiście puszki z pieniążkami, czy może niedługo może zorganizujemy jakąś tam oczywiście, nie wiem, samochód z jakimiś tam potrzebnymi, najpotrzebniejszymi rzeczami, które będą rozdane ludziom, tak jak to robiliśmy powiedzmy w czasie rozpoczęcia się wojny na Ukrainie. Różnie to bywa. Kataklizmy są, były i będą niestety, ale uważajmy na siebie, uważajmy na to, komu przekazujemy swoje pieniądze. No i co? Nie przedłużając dłużej, wy zrobicie, co uważacie, pamiętając o tym, że trzeba wszystko robić z głową i świadomie. Dlatego też, nie przedłużając, do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!